Karyna, nie było ją stać na spłatę kredytu studenckiego.
About to die.
Planuje wykorzystać pieniądze na otwarcie klubu fitness dla więźniów. Akceptuj.
A ja ten. Bezimienny, według rządu nie istnieje.
Uuu.
Przetrzymywany w areszcie do identyfikacji. Kupił swoje okulary na lokalnym jarmarku.
O. A co ja? A co ja mam?
I już ci mówię.
Musisz zobaczyć.
Ty się nazywasz Alan.
Co ja mam?
Maska ukrywa jego buzię jak u Bobasa, tylko mu o tym nie przypominaj.
O! What the fuck? To twój kot tak miauknął?
Wow.
Nie.
Siema.
No jak? Słyszałem kota.
Jestem Karyna.
Chyba że to tutaj ten kot. Tej, Karyna!
Tak, ten kot.
To ten kot tak miałknął?
Ale mam dobry widok, Max. Jak się patrzę w dół.
Widzisz tam wszystko?
No ten kot.
Wszystko.
Ej, chłopaki.
Kot cię kocha. Co?
Chłopaki.
Co?
Money, money, money.
Jak ty robisz jak robisz tą emotkę?
Money, money, money. Oh yeah. Oh yeah.
R pod G, pod...
Uhuhu. Uhuhu.
A pod G upuszczam.
Oh yeah.
Te cię zesplaszowałem.
Oh yeah, oh yeah. Ej,
Jak ty to robisz tą
O.
mam plamę na spodniach przez ciebie teraz.
emotkę?
Haha!
Oh yeah.
Jak robisz tą emotkę, kurde?
Oh yeah. Oh yeah. <laughs>
Stój, stój. O fuck, nie tak.
Oh yeah. <laughs> Co jest?
Ja pierdzielę, kuźwa mać.
Yeah.
O, <laughs> idealnie. Się trafiłem.
Wow.
Mua. Lubię was.
Pod czym ty robisz te emotki?
Pod Z jak emotki.
Aha, pod Z, aha, money, money, money.
<laughs> Chodź tutaj.
Co to jest?
Co ty robisz? Jak ty to zrobiłeś, co?
O, capoeira, kuźwa.
Wow,
O!
O!
wow, wow, ale triki, kuźwa.
Eddie Gordo. Eddie Gordo.
Tego nauczyłem się w kolonii karnej.
O, money, money, money.
A ja się tego nauczyłem, zobacz, widzisz? Patrz, czego mnie nauczyła kolonia.
<laughs> Ja pierdykam, jakie to głupie.
Oh yeah, oh
O, tak, tak,
My jesteśmy po prostu
yeah.
tak, tak, tak.
bandziorami, którzy... Max po prostu wytłumacz, o co chodzi w tej grze.
Tak. Tak, to jest Robbing Time, jest to polska gra, polskiego studia, nie pamiętam nazwy, ała, polskiego studia. Jest to gra inspirowana serialem The Boys. Tak, jesteśmy...
Nie oglądałem, ale kojarzę.
Ja też nie oglądałem, ale też kojarzę.
No to ja.
Chucken ogląda, więc on będzie tutaj wiedział, o co chodzi. W każdym razie my jesteśmy bandziorami, więźniami, musimy okradać bank, chyba bank, w wersji demo, gramy ogólnie...
Jop. Bardziej to wyglądało, jakbyśmy okradali jakieś mieszkania, nie mieszkania czy coś.
Tak, ale w tej grze ogólnie okradamy bank i naszym przeciwnikiem jest The Dogman, czyli taka karykatura
O, ej, to ja!
Czyli taki Homelandera dokładnie.
Homelandera. <laughs> Jest, jest.
I jeszcze jest ta kobieta kot, tylko że ona nie ma jej
Nie ma jej wersji demo, nie ma jej wersji demo.
O.
wersji demo i ona jest chyba odwzorowaniem Queen Maeve.
Tak.
Nie wiadomo, ale jest w każdym razie w wersji demo mamy wprowadzenie i centralny bar Crime City, a w wersji we wczesnym dostępie będzie intro mężczyzn z kobietą kot i intro lab jako z niewidzialnym gościem, więc my zagramy sobie pewnie wprowadzonko, a wprowadzenie mamy...
Ale kituś. Mhm.
Jest to misja o...
Na wczesny dostęp musimy poczekać.
Tak. Jest to misja o niskiej stawce na mniejszej wersji mapy, która wprowadzi cię w mechanikę Robbing Time. Przeciwnicy są wolniejsi i mniej uważni, mniej pułapek, mapa jest mniejsza, cel jest uproszczony, cały łup jest zmniejszony o 10%.
Czyli coś jak Dark Hours trochę bym powiedział.
Okej.
Możliwe.
Może.
Możliwe.
Tylko bez elementu
Dobra,
Let's go!
horroru.
zaczynaj to rabowanie banków.
Jedziemy!
Chodźmy. Uważajcie na Homelandera.
Kuźwa. O, idziemy.
Lecimy, nie śpimy.
Damy radę, jesteśmy najlepsi.
Doglander.
Kurde. Ale masz uwalone gacie.
Doglander, <laughs> Doglander.
To jest on.
Keep loading screen. A, dobra.
Czy on lata w ogóle? To mnie zastanawia.
Nie mam zielonego pojęcia. Co my tu mamy? Interakcja.
Latarki. Czy tutaj musimy łup?
Nie można się wycofać przed wykonaniem celu. Tak, my się zbieramy łup, no.
Tak, tu łup musimy.
Okej, czyli musimy wejść tu. Dobra, idziemy. O Jezu, o
Oj. Spadeczki,
Ale lagi.
zwierzchę rozmaczasz mam.
spadeczki. A tu...
O, hajs.
Uważajcie na lasery.
Ej, słyszę coś.
To jest ten dog chyba łazi.
On już idzie?
On już chyba łazi.
Serio?
On już tu chodzi?
Tak. Słyszę, jak gwiżdże.
Co jest? Ja też. Kola, co to jest? To jest łup?
Nie wiem, mogę tym bić.
Nie, nie wiem właśnie.
Kucaj nad pułapkami hałasu.
Nie, są strażnicy!
A! Są pułapki. Apteczkę mam.
Strażnicy tu są?
Tak, strażnicy.
Jak mamy łupy mieć?
Patrzcie, chłopaki, na podłogę, jak są puszki i inne takie, to kucać.
No. Okej. Ja chyba będę kucał cały czas.
Ja chyba ogłuszę tego jednego strażnika.
A jak? Czym chcesz go ogłuszyć?
No mam butelkę coli.
Ja mam butelkę.
Butelką coli można ogłuszać.
Jest bardzo blisko, tak. Mam jakiś klucz.
Dobra.
To na samym początku był potrzebny.
O, mam coś, baterię i forsa! Mam forsę. Dobra. A tu do latarki jest bateria.
Myślę, że chyba dog się tutaj przywoła jak ten, jak nas
Fuck. Tam strażnik chodzi.
Jak strażnicy nas
przyłapią.
Suń się!
przyłapią, no.
No suń się, babo, kuźwa.
To ty się suń!
O, forsa! Ej, kibelek.
O, save!
Kibelek. Ojej.
Stuwa.
Czy można coś zrobić?
Oczekiwanie na wiertło. Wiertło można tu przynieść.
Oczekiwanie na wiertło. Ej, a jak się rzuca?
Spuściłem wodę.
Lewym?
Będziesz go bił. Chyba. Może uderzać tylko tą butelką.
Co jest? Nie no, rzuciłem!
Coś ty zrobił, kuźwa,
Co jest?
Rzuciłem!
Max!
Można rzucać!
No i teraz zgaś latarkę.
Jakby co, chłopaki, to jest dużo apteczek w różnych pomieszczeniach.
Dobra. Można rzucać, Chucken. Idzie, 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 idzie.
To zwykły strażnik.
No wiem! Zejdź mu z widoku.
Nie widzi mnie przez szybę, co ty? Jestem bezimienny.
Ej, on tu idzie!
Dobra, tym się bije, czy się rzuca?
Będziemy musieli go ogłuszyć, jak nas zauważy. Dobra, leży, leży.
Let's go! Ogłuszony! Uciekamy!
Nie róbcie dźwięku, gamonie.
Uwaga, uwaga, uwaga! Butelki, butelki, butelki.
Czyli to się tylko ich ogłusza.
O,
Tak to
Backup!
wstał.
wygląda.
Wezwał backup! Idzie tu, idzie tu, idzie tu.
Nie mamy jak go ogłuszyć, nie mamy nic, nie mamy kolejnych puszek. O,
Ja mam
O, dobra, dobra,
ominął nas.
butelkę.
dobra, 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 dobra.
Co to jest, mięso?
No
Mięso
No, no, no.
chyba na doga, żeby odwrócić mi
podniosłem.
Serio?
uwagę, chyba ta.
Siema. No tylko, że ja mam za mało slotów, no są tylko 3 sloty.
Pieniądze, bateria, apteczka.
To ja wezmę mięso. Daj mi mięso i daj mi to.
Ten klucz do czegoś muszę wykorzystać.
No na samym początku, Chucken, był wymagany klucz.
Co to? Co?
Idzie tu.
Idź na sam początek, Chucken.
Idzie tu Rocky. Chłop tu idzie, chłop tu idzie, chłop tu idzie, chłop tu idzie. No nie zamykaj mi drzwi.
A, no ja nie widziałem, że ty idziesz za mną.
Jest jeden strażnik?
Chyba tak, chyba tylko ten jeden strażnik.
O, też mam klucz.
A!
<clears throat> Dobra, to za...
Idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie, gościu.
Jest tam, widzę go.
Mhm.
Da się go oznaczać?
Fuck, nie tak.
Nie. Idzie tu.
Idzie do was?
Tak, idzie do nas Rocky. Wycofka.
Chucken, na sam początek z tymi kluczami chodźmy.
No właśnie chcę pójść na sam początek.
Nie, nie idzie.
No właśnie nie widzę, że chcesz.
Ale ten strażnik.
Strażnik.
Strażnik, strażnik.
On ma pattern, on ma pattern. Tak, on ma pattern, idzie tu.
Tu, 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 tu.
Nie zauważy mnie. Jestem bezimienny.
Schowałeś się.
Mam skradanie.
Schowałeś się.
Mam skill skradania.
<laughs>
Idę.
Jest snack. Sneaky.
Snack?
<laughs>
You are snack.
Tutaj trzeba te...
Widzę go. Gdzie on pójdzie teraz?
Drzwi odblokowane.
Idę.
Okej.
Uuu.
Idę, biegnę.
Drzwi odblokowane.
Co to ja mam? Aha, ja muszę to... Przygotuj wiertło!
No tak.
Tak, no tam był safe.
Jest safe.
Musicie znaleźć butelkę i go ogłuszyć.
A masz coś jeszcze na to wiertło, czy nie? Czy tylko to?
Gdzie jest ten safe?
No to chodź za mną.
Na wprost, na wprost.
Jestem wolniejszy, od razu mówię.
Aha.
Why?
No bo mam wiertło, kurde, które waży, nie wiem, 30 kilo.
<laughs> Oj.
To przytyj.
Kuźwa, tak przytyj. Co mi przytycie da do tego?
Albo na siłkę idź.
Gdzie on jest?
Strata czasu.
Ciasu.
Chłopie. Trzeba obrabiać te banki, nie banki.
Dawaj. Czy ty przyniosłeś tak w łapie takie coś?
Ty już wiercisz.
Tak.
Fuck!
No jelo.
Ej, co?
Alarm jest chyba. Jest chyba dog.
Idzie do was!
Jest chyba dog.
Oh my god! Superhero has
Super dog.
Superhero has arrived!
arrived!
O fuck!
Dogman!
What?
Dogman przyszedł!
Ty Dogman. Gdzie
Jaka
No to szybko
jest Dogman?
nuta!
w lewo, w lewo, w lewo, żeby wyjść.
A!
Ta.
Kucaj przed pułapkę, okej. On chyba nas słyszał.
Widzę go, widzę go, widzę go! Widzę go! Jest tam, jest tam <laughs> Dogo przyleciał!
Idziem.
Ty Dogman. Zmęczyłem się, chwila.
Jaka nuta była jeszcze, jaki superhero!
No chłopie, kuźwa, no superhero się tu pojawił. Mamy przesrane.
No i elo.
A to tylko tyle? Nic więcej tam nie było?
200.
Jest, chyba był jeszcze gold. Nie wzięliśmy wszystkiego.
Nie wiem, ja przyniosłem.
Aj, to ja tam powinienem przyjść.
Tak, trzy walizki musimy.
A <clears throat> bo ty nie zabrałeś nic ze sobą?
No mnie tam nie było!
Tak, Max nie zabrał.
O,
Dobra, spokojnie.
jak na wojnie.
Czekaj, mam mięso, jakby co to będę go ten, rzucę w niego mięsem.
Ja mam butelkę.
Widzę go, widzę go, widzę, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam.
Jest tam Dog Day?
Tak, Dog Day.
Dog Day.
Dog
Dobra.
Sorry, no kurde, dog.
No
The dog.
Gdzie był safe?
hagiłagi od razu.
O fuck, on tu będzie szedł.
Tu na prawo, tu, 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 tu.
W prawo.
Ale on tam jest, on tam jest! Niuchu, niuchu, niuchu robi.
Faktycznie!
<coughs>
<laughs>
Wezmę apteczkę.
Widzę go.
Też mam apteczkę.
<laughs> Jaki kuźwa. A, on tu idzie!
Ten jak z mięsem chodzi.
Gdzie on idzie? Zamykam drzwi.
Idzie tu.
Idzie.
Idzie tu? <gasps> Ale nie ma już strażnika, tyle dobrego.
Jak ty z tym mięskiem latasz, kuźwa.
Gdzie jest ten safe? Ja muszę wziąć tutaj.
On chyba poszedł.
Dog się może wkurzyć, od razu mówię.
Wiem. Ale jest wolny.
Tak, poszedł, poszedł, dawajcie do sejfu.
Dobra. Czekaj, ja chcę wziąć walizkę, ja chcę wziąć, ja chcę wziąć.
Mhm.
Proszę cię bardzo.
Ja.
To jest walizka.
Ja.
Czy jeszcze coś możemy ukraść stąd?
O.
Chyba nie.
Chyba nie.
Nie, bo tam trzy walizki trzeba było wziąć.
Okej, dobra, to lecimy, lecimy, lecimy od razu.
Czekaj, chłopaki, chłopaki, macie mięso, bo ja muszę mieć walizkę w ręku.
No. Dobra.
<laughs>
Panie Dog?
Dawaj, kończymy misję.
Panie Dogmenie?
Where is he? Where is he?
On gdzieś tędy polazł.
Co?
No. Ale pewnie skręcił po drodze.
Nie słychać go.
No nie, bo to już dawno skręcił. No i zapraszam,
Słyszę go.
Słyszę go, słyszę go.
koniec.
Słyszę go!
No gdzie wy?
No idziemy, idziemy.
A.
Właśnie kurde, nigdzie nie widzę tego doga.
Jest, chodźcie!
No jelo.
Co to za superhero jest?
Co teraz mamy zrobić? 3.
Ekstrakcja.
Ekstrakcja, o.
O, dobra. Let's go, kurwa!
Auto trzeba tak stricte pod autem.
Rzuciłem mięsem.
Czemu rzucasz mięsem?
Bo mogę.
Jej!
Rocky
Wow!
No i nice.
O,
żywy!
Czemu ja tyle
najwięcej!
No i pięknie, bo my żeśmy kasę
tylko zarobiłem? What the hell?
Jeszcze kasę braliśmy.
znajdywaliśmy.
No.
No i panie Homelander, weź się schowaj.
Ja się głównymi rzeczami.
A to było łatwiutkie.
Ej, butelka mi się zachowała. Ej, nice.
A mi apteczka.
A no, ej, faktycznie. No dawaj, drugą mapkę.
To teraz mamy kasę. Ale czekaj, mamy kaskę, więc możemy sobie coś tutaj dokupić, zobacz.
A.
Możemy sobie kupować butelki, możemy sobie kupować apteczki, baterie.
Ja znalazłem trzy baterie co najmniej, a można?
No właśnie tam się znajduje dużo rzeczy.
No to nie, to bez sens, nic tutaj nie ma.
No co to jest? Kupiłem coś, co to jest?
Co ty kupiłeś?
Radar?
Może paralizator
Co to jest?
A brak celów w zasięgu, dobra, wykrywacz.
jakiś?
O, to ja też to wezmę, dobra.
A nie, w sumie.
Ja wydałem własne pieniądze, kuźwa, na
Bo to mi zajmie slot.
Same, same, same.
to, więc korzystajcie.
No ja też wziąłem. Nie, nie, to każdy dla siebie odblokowuje.
Centralny Bank Crime City.
A, dobra.
Dobra.
Dawaj Centralny Bank Crime City.
Centralny bank. Standardowy poziom trudności, standardowa nagroda. Let's go.
Okej, narzędzia są już na miejscu.
Tu już pan Dogo będzie szybciejszy.
I agresywniejszy?
Mhm.
I very aggressive, no. Passive aggressive.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, panie, oh yeah.
Yeah, capoeira.
<laughs>
Jakie głupie to jest.
<laughs>
Gdy wskrzesisz współpracowników, kradniesz...
To jest trochę, daje mi taki vibe, jak się nazywała ta gra? Panicore.
No jest troszkę, no.
Czy ja wiem.
Czyli póki się nie włamiemy do sejfu, nie będzie doga.
No ewentualnie jeżeli włączymy alarm, to się dog pojawi.
Mhm. O, to jest piętro.
O, patrz, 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 patrz.
O, tam pokazuje, tak, tam pokazuje.
Jest cel. Ale co to jest? W sensie, że to pan?
Ja pieniążki zbieram, joink, joink.
What the fuck?
Że to pan jakiś? A i tu większa mapa teraz jest.
Tu też mięsko? Tak, ja jestem w piwnicach.
Dobra, to ja idę na piętro.
Drugie piętro jest.
Ale nie powiem, działa beznadziejnie.
Brak baterii. O Jezu, nie mam baterii.
Co działa beznadziejnie?
Gra, mam 50 FPS-ów.
U mnie wszystko w porządku.
Co jest?
Przyleciał! Już?
Wy żarty robicie.
Czemu przyleciał Super Dog?
Super Dog has arrived! Dobra, to butelki nam nic nie dadzą.
Why?
Fuck off.
Why Super Dog is arrived?
I don't know, panowie, musimy kuźwa uważać.
<laughs> Ale go słyszę gdzieś chyba na dole?
Why?
O! No!
Co, gonicie?
Ała! O, ała! Co?
Zabił cię.
Tak! Musicie je podnieść apteczką! On jakieś lasery, kurde, miał z oczu!
No, no shit, man!
A to jest to.
No to jest Homolandero. Dobra, czekaj, ogłuszam gnojka.
O.
Ogłuszyłem go.
Weź apteczkę i idź po mnie.
Gdzie ty?
Widzisz, gdzie leżę?
Dobra, widzę.
Tylko uważaj, bo tam Dogman łazi.
Super Dog?
Ta.
Ale
Fuck.
Miał właściwie w sumie te same liny co Homelander praktycznie.
słychać go, co nie?
W piwnicy jest safe jakby co.
Jak te same liny, czyli jakie?
Podobne takie koki, bym powiedział.
Koki. Koki doki.
Kokidoki. Where are ya?
Ale on mnie kurna...
Zbąkował cię?
Tutaj ten laserem mnie zarąbał.
Jak mam cię podnieść?
O, stolen by Maxplaier, a ukradłeś moje 350 kasy.
Tu nic.
Dzięki.
<laughs>
Saha.
No bo Dog Day tu się Dog Day, kurna, no Dog się tu pojawił.
Brak baterii. Doktor.
Dogodaj!
Dogo.
Ale on jest agresyw, tak?
Ups.
Tak, on jest agresji, jak cię zobaczy, spierdzielaj, nie ma, nie, ten, nie zostawię.
No. A jest szybciejszy od ciebie?
Ta, jest.
Ogniwo mocy. Do czego ja mam to wsadzić?
W dupę.
<laughs>
Mam mięso w razie, żeby odwrócić jego uwagę.
O, great.
Dobra, tu był safe.
Kto wdepnął w puszki? Chucken.
Nie ja?
Jak nie ty?
Teraz nie ja.
Chucken, to ty byłeś!
Serio?
Tak, serio! Co jest? Słyszę go gdzieś!
Oczekiwanie na wiertło. Ty, to ja nie wiem, gdzie to wziąć.
Super Dog!
Rzuciłem mięso!
Super Dog! O, zjadł! <laughs>
No zostaw mnie! Tu kiwkuję go, kiwkuję go!
Jak się uwziął na ciebie.
Laserem strzela! <laughs>
Tak! Max, pomóż mi!
Znowu leżysz?
Nie, goni mnie!
Uciekaj! O, o, o!
Cześć, Max!
O fuck!
<laughs> Super Dogo! Ała, co? Co mnie uderzyło?
On poszedł do piwnicy i ja się z nim minąłem na schodach, czaicie?
Co mnie uderzyło?
Czy mnie złapie?
A to... O Jezu, to jest ten! Spałował mnie.
Minąłem się z nim na schodach.
Użyj tego, aby pomóc komuś, okej.
Ja pierdykam, że mu zwiał!
Ale gnój.
To jest kurna horror game, a nie!
Czyli on jest wolniejszy. On jest wolniejszy od nas. Ej, klucz mam jakiś.
No weź pod uwagę.
Co to za klucz?
Idzie na górę, idzie na górę, na parter.
Ła?
No, strażnik, spadaj. Ła!
Tak was informuję.
Do mnie na piętro idzie?
Na parter, bo ja jestem w piwnicy.
Kurna.
A, okej, okej.
Goni mnie dwóch typów.
Ej, czy już odkryliście, do czego ogniwa mocy?
Goni mnie strażnik i dogman.
Czy jest jakieś pomieszczenie?
A widzę to tam na dole.
Kurna, nie mam jak uciec.
Do czego ja mam klucz, no?
Max, czy już odkryliście, czy nie?
Chyba im uciekłem.
Ale co odkryliśmy?
Oj, chyba im uciekłem.
Ogniwa mocy, czy gdzieś do czegoś są potrzebne?
Mam klucz, mam miejsce na klucz, panowie. Jest na samym początku.
Ej, tu jest dużo kluczy na górze. Ja nie wiem, co mam z nimi zrobić. Jakieś drzwi były zamknięte?
No ja też nie wiem. <clears throat> Ja żadnych nie znalazłem. Jak brak baterii.
Mięso. No, musisz mieć baterię.
No mam połowę.
O! On zbija szyby!
A nie, to sprint.
Ała! O!
Aha.
Doglander!
No Doglander mnie goni!
Dog day.
O, ja szukam drzwi jakichś. Tu jest jeszcze jeden klucz na górze.
No watch my back, znowu się bawię, kurde.
Rocky, czy w piwnicy były jakieś drzwi do otworzenia?
I'm dead, panowie, I might be dead, I might be dead, I might be dead.
Nie. $1000 znalazłem.
Why? Dobra, czekaj, ja biorę apteczkę w razie W.
Fajnie, że you will kill me. Leave me alone.
I tu już jestem z drugiej strony. Dobra, to ja idę.
No, no enemy, no enemy, leave me.
Całą piwnicę
<laughs>
O, sfiniszował mnie.
No, co ty mu się tak
finishera ci zasadził?
No kurde, no oni na dole cały czas łażą, o
dajesz?
O fuck, oni mnie teraz...
jakiego gonią.
Aha.
Chłopaki, czy wy zginęliście?
Ja leżę, Max, musisz mnie podnieść.
Nie, nie, nie.
Gdzie ty leżysz? Dobra, widzę.
Akurat szedłem koło ciebie, Chucken. Poszedłem na górę.
No.
Ty jesteś na górze?
Ja jestem w piwnicy.
O-o! Czy on mnie widzi?
Chucken, ty jesteś na parterze, czy gdzie?
Nie wiem. Na parterze jestem.
Czy on jest koło ciebie? Bo ja go widzę.
Nie wiem. Za Rokim chyba poszedł.
Nie. Stoi na korytarzu, gnojek! O, poszedł.
Stoi, no.
Poszedł za Rokim, poszedł za Rokim.
Dobra, czekaj, spróbuję cię tutaj obejść.
Kura rura, nie da się nigdzie tu pójść.
Jesus, Doglander.
On mnie sfiniszował od razu.
Gdzie ty leżysz?
W pomieszczeniu.
W jakim pomieszczeniu?
A ty możesz się ruszać, czołgać, czy nie?
Nie. Mam po prostu was obserwuję.
W jakim pomieszczeniu na korytarzu leżysz, ty?
Tak.
Głupcze ty. Wstawaj!
Pomóż mi wstać. Stolen ban...
Uciekaj, kurwa.
A, moje rzeczy. No, odsuń się, Roki.
No. No to ty się odsuń.
Masz klucz?
Ja mam do czegoś klucz, ale do czego?
No to Max, no to nas, to są do każdych drzwi.
Nie wiem, jakiegoś pokoju.
Musisz się... Chodź, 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 chodź.
No.
Jak każdych.
No do każdych zamkniętych drzwi.
No, prawo. Serio?
Ale na razie nie znaleźliśmy żadnych.
Tak, uważajcie na butelki, uważajcie.
Wszystkie są otwarte.
Mhm.
Aha.
Brawo, brawo.
Aha, a no brawo, Chucken.
Sorry. Chodźcie, chodźcie.
On tu zaraz przyjdzie.
Jest tam, jest tam, jest tam. Cofajcie, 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 cofajcie.
Dogo!
Nope.
Musimy naokoło podejść.
Ja sobie tu pójdę. A nie. Fuck.
Słyszę go, słyszę go, słyszę go.
Gdzieś łazi, ten dog jest kuźwa przesrany.
Macie... Jest, po drugiej stronie, po drugiej stronie jest, po drugiej stronie.
O, tam musimy iść.
Ja idę na górę.
Jest po drugiej stronie.
On zbił w ogóle szybę, więc mamy skrót.
O. On tu idzie tu, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie.
A tu gówno widzę.
Gdzie on jest?
Na górze.
Gdzie on kuwa jest?
Ewentualnie tu po lewej, ewentualnie tu po lewej. Chodź Max, chodź, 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 chodź.
Słyszę go.
Chodź.
Idę.
Czy ktoś tu łazi jeszcze ze mną? Tak, chodzi.
Tu się wracamy, Chucken.
Tu mi zbił szybę.
Mam klucz.
Tu są drzwi na klucz.
O, dobra.
Musisz użyć klucza.
Dobra. Proszę bardzo.
I tu jest wiertło.
A klucz...
Mamy wiertło.
Fuck.
Biorę apteczkę i biorę wiertło.
Wymagany jest klucz. Bierz wiertło. Trzeba będzie gdzieś to wiertło zanieść.
No do sejfu! O. Słyszę go.
Fuck! Goni mnie ten! Polska policja.
Jakby co Max, jakby nas gonił, to
Gdzie jest?
Fuck.
taki tip.
Fuck.
Biegaj zygzakami, bo on laserem strzela.
O, ale jestem w dupie.
What?
No.
A!
Za nami?
Albo i nie.
Tak! Jest za nami! Jest za nami! Gdzie jest sejf? Gdzie jest sejf?
Safe jest w piwnicy.
W piwnicy!
Biegnij, Max!
Tak.
A!
Sio polska policja.
Nie, co?
Au! No ty jaka pipa, no! No odsuń się!
Dogo poszedł do piwnicy.
Ty se jaja robisz.
Ja idę do piwnicy też.
To jest akumulator.
Potrzebujemy go?
Fuck.
Nie wiem. Chyba.
Co? Jeszcze raz.
Akumulator potrzebny jest?
Akumulator, po co jest akumulator?
No, ja nie wiem właśnie, ja nie miałem żadnego pomieszczenia w tym.
Nie wiadomo. Safe jest w piwnicy, mówisz, tak?
Tak, wiem gdzie.
Dobra, my jesteśmy... Szukam, szukam.
Jestem za wami.
Mhm.
Okej, uwaga na butelki.
Butelki, uwaga.
Laser.
Mhm.
Gdzie?
Dobra jest ta gra,
I tu w prawo.
W prawo, dobra.
powiem szczerze.
Uuu.
Ja sobie tutaj przeszukam.
Ty no boję się Dogmana, ty. <laughs>
Ja mam klucz jeszcze, ale nie wiem, czy się przyda.
No Dogman jest przerażający, jak cię goni.
<clears throat> I tu w lewo.
On nie biegnie, on idzie takim szybkim tempem do ciebie.
To. Dobra. Cyk. I tu będzie potrzebny chyba zasilanie.
Aha.
Dwa zasilania.
Akumulator.
No to drugi tam został, to idę.
Jeden został tam. Dobra.
Cyk, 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 cyk.
<laughs>
I cyk, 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 cyk.
O kurwa.
Wszyscy w trójkę będziemy musieli wziąć teczki.
Walizkę.
Mhm.
Mhm, mhm. Co on ci zrobił? Co ci zrobił?
Uderzył, skopał mnie dwa razy. Raz przypalił i kuźwa ten.
O! O!
Biedny Chucken. A ja mam 1400 dolarów.
Słyszę go. On tu idzie, on tu idzie.
Niech kuźwa, niech ciebie pierwszego złapie.
On tu idzie. On tu idzie.
Skąd wiesz?
No słyszę go, no słyszę go!
Widziałeś go?
O fuck. Aaaa! Idzie tu.
Jest koło was.
O fuck.
Bo mam radar.
Dobra. Please don't. Słyszę go za ścianą.
Poszedł, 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 poszedł w tamtym kierunku.
Jo, ten jego oddech jest okropny. Rocky, on idzie.
No on ma zadyszkę.
Rocky, on idzie za tobą. Zamykaj drzwi, zamykaj drzwi, dawaj.
On usłyszy ten drill. On usłyszy ten drill.
Myślisz?
Raczej nie.
Dobra, otwieramy, bierzemy, bierzemy, bierzemy.
Szybciej, szybciej, kurwa! A nie, tu gold!
O!
O!
Paletę całą niesiemy.
No let's go, let's go, let's go.
Oszczędzajcie sprinta.
Mhm. W lewo, w lewo, w lewo, czekaj.
Co to za dźwięk?
Radyjko.
Te lasery nie włączają alarmu, one cię przepalają, od razu mówię.
To butelka.
O, okej.
Aha.
Oh my.
No i to zaraz klatka schodowa.
Oh.
Fuck.
Co? Where?
Jest tam?
Where?
Jest! Jest!
Aaaa! Laser!
O, no, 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 no!
O!
No policja!
Laserem, laserem nawala!
O! <laughs>
Fuck, fuck, deadnę.
Przyszedł obok Rockiego i poszedł na nas.
No, no, przed samymi drzwiami.
Ci, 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 ci.
Nie, goni Rockiego, goni Rockiego.
Chodź, chodź, chodź.
Jestem przy aucie.
Ja mogę go podnieść? Mam apteczkę.
<laughs> Ale nie fart.
Ej!
<coughs> No nie wierzę.
Ale co, przy aucie cię deadnął?
Policjant mnie ubił, bo nie miałem sprinta już.
Aaaa! Run, Chucken!
Bo Doglander za mną nie poszedł, ja się z nim minąłem.
Dogo, ała!
Poszedł za wami.
Nie! Dogo! Dogo, nie!
A ty, Chucken, gdzie?
Ja jestem ukryty, słyszysz go, nie? Za ścianą.
Ja go widzę, ominął mnie!
Przecież masz dwa wyjścia z piwnicy, Chucken.
No wiem, ale on tu łazi.
On tu łazi.
A jeszcze strażnik.
To nie wiem, jak mi się udało wyjść. Znaczy udało, no.
Oh my god! Gonił mnie do sejfu, ale mnie przeoczył na szczęście. Fuck, on jest scary.
Jest tam, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam.
No i teraz co? I dupa? Nic nie możecie zrobić?
Nie, nie, spokojnie, no w końcu chyba wyjdziemy.
<clears throat>
Chyba. O Jezu, strażnik.
Będzie ciężko.
Kurwa, to jeszcze strażnik łazi!
No.
Nawalcie sobie sprinta i po prostu biegnijcie.
Jesteśmy wolni.
<clears throat> Ja też byłem wolny.
Fuck, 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 fuck. Strażnik, strażnik. O, great. O, greato.
Graj to.
O, greato.
Ja pierdykam.
Przynajmniej ty, Max, możesz się wrócić, nie?
Nie, on jest koło mnie, chłopie.
No nie, wy stoicie w miejscu.
Jest w pokoju ze mną chyba, nie, Rocky?
<clears throat> Nie wiem, jest ciemno i widzę za twoich pleców. <clears throat> Ale chyba jest obok ciebie. Znaczy już wyszedł.
Nie potrafię go zlokalizować. Słyszę jego oddech Strażnik, dobra, widzę strażnika.
Dogman poszedł w lewo, a strażnik w prawo.
Tak. Ja widzę strażnika przy sobie. Niech tylko strażnik idzie. Dobrze, dobrze, dobrze. Strażnik poszedł w dobrą stronę. Please don't.
Idzie do ciebie, Dogman.
Co? Co, kuźwa? No. No, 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 no. Czy to jest wyjście? Tak! Tak! Spierdzielam stąd!
Dawaj. W lewo.
Powodzenia, Chucken!
I cały czas prosto.
Wiem, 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 już wiem, już wiem.
Dzięki, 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 kuźwa.
A masz apteczkę?
Tak, tak, niosę, niosę. Jak miałem szczęście, prawie mnie dziabnął laserem, ku...
Walić to, biegnę. Mnie też!
Oj, słyszę jeszcze tego.
No, biega tu.
Co jest?
Czy se jaja robi, że drzwi mi pękły w ręce?
Cześć.
Siema.
Wstawaj.
O. Zebraliśmy 700.
Like.
Ja chciałem go podnieść.
Ej, czy on tu przyjdzie?
A ty go chciałeś podnieść, a to sorry. Dawaj, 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 uciekamy, uciekamy, uciekamy.
O, jest presja, jestem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
On tu idzie, o!
Ja pierdykam, ale to jest ciężkie.
Już by tu przyszedł. Gdybyś mi nie ukradł tych średnich, to ja bym miał najwięcej.
Przepraszam, no musiałem cię podnieść, no.
Nie. Nie.
A dobra, no to następnym razem cię nie podnoszę, dobra.
Nie. Nie podnoś. Hajs ważniejszy.
Ja pierdykam.
Ej, ta gra jest mega stressful.
Jest ciężka, weź jeszcze pod uwagę, jak będzie kobieta kot, która będzie cicho.
O.
Tylko, że tu jest jakby jeden super bohater na jedną mapę, to nie jest, że będzie ich kilka.
Energole se kupiłem.
O, co da?
Energole, zatysiak?
O, energole są dobre.
Co dają?
Sprinta.
Jakby to były perki czy coś. No to sprinta będziesz miał pół minuty pewnie.
Sprinta. Co, jakieś perki by się przydały też w pełnej wersji.
No. A kiedy wychodzi?
Ale ogólnie, nie wiadomo jeszcze, ale ogólnie gierka, koncept całkiem spoko.
No.
Indeed.
Tylko ja jeszcze musiałem zobaczyć, jak wyglądają te finishery, bo ja nie widziałem, jak on cię zabija nawet, nie?
Mnie walnął raz, dwa i skopa i już leżałem.
Ja też.
What to się... Ej, dobre, to było Robbing Time. Dajcie nam znać, czy wam się gierka podoba, czy chcecie ją zobaczyć.
Ciekawa gierka.
Jak wyjdzie pełna wersja, to my bardzo chętnie zagramy. Także to tyle. Dziękujemy bardzo. Trzymajcie się.
Nara.
Yo.
Nara!